Czym jest biegun niedostępności? To matematycznie wyznaczony punkt na obszarze kuli ziemskiej, który jest najbardziej oddalony od pewnych geograficznych cech. Wyróżniamy polarne, kontynentalne oraz oceaniczne bieguny niedostępności. Arktyczny biegun niedostępności to punkt na Oceanie Arktycznym oddalony od najbliższego lądu o 1008 km. Nie pokrywa się ani z geograficznym, ani z magnetycznym biegunem północnym. Mimo że leży na oceanie, można do niego dotrzeć pieszo po pokrywie lodowej. Co ciekawe, biegun ten najprawdopodobniej nie został jeszcze zdobyty, a jeśli ktoś tam był, to nie miał o tym zielonego pojęcia. Niedawno obliczono, że biegun niedostępności zdobywany przez polarników oddalony jest o 214 km od tego prawdziwego bieguna. Antarktyczny biegun niedostępności to punkt na powierzchni Antarktydy, który jest najbardziej oddalony od oceanu, czyli o 1700 km. Jako pierwsza dotarła tam sowiecka ekspedycja w 1958 roku, która założyła stację badawczą o nazwie Biegun Niedostępności. Stacja działała aż 12 dni. Nic dziwnego, ocenia się, że średnia temperatura w tym miejscu wynosi minus 58 stopni Celsjusza. Mimo to po dziś dzień ludzi zbliżających się do stacji z daleka wita popiersie Lenina patrzącego w kierunku Moskwy. No cóż, Lenin wiecznie żywy. Bieguny niedostępności zostały wyznaczone także na każdym kontynencie. Rekordową odległością od oceanu może poszczycić się kontynent euroazjatycki. Biegun niedostępności znajduje się w północno-zachodnich Chinach, niedaleko granicy z Kazachstanem. Odległość od oceanu wynosi 2645 km. Jak na razie zdobywający bieguny niedostępności mogą nawet o tym nie wiedzieć. Miejsca te niczym nie wyróżniają się w terenie, ani nie są oznaczone. Jednak kto wie, może w przyszłości będą to atrakcje turystyczne. Ostatnim, który został nam do omówienia, jest oceaniczny biegun niedostępności. Jest to punkt na Oceanie Spokojnym, najdalej położony od lądu. Nazywa się go punktem Nemo, od kapitana Nemo, bohatera powieści Juliusza Verne. Jest on oddalony od najbliższego lądu o 2688 km. Są to wyspy Wielkanocna, Pitcairn oraz Maher. A jak już wspomniałem o Wyspie Wielkanocnej, to warto zaznaczyć, że jest to wyspa najdalej położona od jakiegokolwiek innego lądu. Ale o tym już kiedyś opowiadałem. Zapraszam do oglądnięcia filmu o Wyspie Wielkanocnej oraz do subskrypcji kanału. Do zobaczenia!